Witamy Państwa. Przede wszystkim myślę, że od wszystkich Państwa podziękujemy bardzo mocno Panu Burmistrzowi Gminy i Miasta Koziegłowy Jackowi Ślemczka za to, że nas gości tutaj co roku na Dniach Koziegłów. Myślę, że jest co roku coraz lepiej. No, w tym roku ja już powiem od siebie tak, że jest już idealnie. Także
Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy.
dziękujemy także pani dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Promocji Kultury w Koziegłowach, pani Renacie Garleja. No i jest z nami wreszcie, w tamtym roku go nie było, Rodzynek. Jest Rodzynek, halo, jest Rodzynek, jest Michał Czarnecki. Jak to zwykle on zagaduje, tutaj się nie pilnuje. Witamy Michała! Brawo! No i przede wszystkim chciałbym wszystkich Państwa powitać na Motolegendach w ramach Dni Gminy i Miasta Koziegłowy, tak to się formalnie nazywa. No i jak to zawsze bywa, jesteśmy tutaj z Michałem po to, by wręczyć Państwu puchary za najładniejsze samochody, za obecność Państwa przede wszystkim tutaj.
To znaczy się teraz ja przejmę głos pana prezesa. Strasznie bardzo serdecznie pana powitać, weterana SOS Radomsko, pana Strączyńskiego i od razu daję mu pucharek. Od razu pucharek dla pana prezesa. Poproszę na scenę przedstawicielkę, tą panią Zajarka z Częstochowy, z automobilu Częstochowa. Tą w zastępstwie. Panią zapraszam. Piękna, ładna seniorka przyjechała w zastępstwie prezesa i od razu dla pani z Częstochowy klubu. Classic Mania z powodu z przyczyn nieznanych nie dopisała. Resztę przejmuje prezes. I to od razu dla Classic Mania, dla tej pani z Częstochowy. Ten. Następnie chcę zaprosić od razu, pomijając kolejność, najstarszego uczestnika, pana Mariana Gawęckiego, który jest już od samego początku 12 raz, proszę państwa. Panie Marianie, dawaj pan. Czarna Wołga, pan Marian. On przyjeżdża z Tychów. To wiecie, ile to jest kilometrów? I nie mówię, ile on ma lat.
Dawniej postrach tych, także Czarna Wołga jak się w Tychach pokazała, to był...
To jest... Ale nie, najstarszy człowiek, ludzie z wolą sumienia. No ja już nawet mówię, dasz radę,
Jest pani, proszę, Alicja,
którą miał.
dla pani Automobil Klub Częstochowa, reprezentantka Automobil Klub Częstochowa, samochód IFA.
Dziękuję bardzo. Miss Kreatywności numer 4. Jaki już tam wiek u pana? Ile na liczniku u pana?
No, jest już dosyć, tak, kilometrów. Bliżej setki się.
O, już setka niedaleko, także numer 4, Czarna Wołga z tych. Miss Kreatywności. Bo
Chcesz coś powiedzieć, panie Marianie? Chce pan coś powiedzieć? Bo pan się przejął, jak pan się dowiedział o czym? O śmierci?
Proszę Państwa, rzeczywiście jestem tu już kilka razy i stale coś tam mi dają. Ja bardzo dziękuję za te wyróżnienia, za opiekę, jak to się mówi. I bardzo dziękuję panu burmistrzowi za tak miłą atmosferę, jaka tutaj wytworzona jest na tych zlotach. No, gdybyśmy mieli takich ludzi, proszę Państwa, w społeczeństwie, to nie potrzeba by było tych sędziów różnych tego, sami byśmy się rządzili. Dziękuję, panie burmistrzu, za tą wspaniałą atmosferę, za uczucie, które pan wkłada. Przecież pan ma swoją zawodową pracę. A oprócz tego jeszcze pan się zajmuje takimi, ale ja też, ja kiedyś pracowałem bardzo dużo, proszę państwa, zajmowałem się swoją zawodową pracą, ale też zajmowałem się również i samochodami.
bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy.
I bardzo dziękuję.
Wielkie, wielkie brawa, proszę Państwa.
Brawa dla seniora. Kolejnym nagrodzonym jest Miss Motolegendy numer 38. Zapraszamy na scenę.
Miss Moto Legendy, proszę Państwa, Anno Domini 2004,
38.
numer 38, zapraszamy.
Przygotowuje się numer 90. Miss prezentacji. Musimy trochę przyspieszyć.
Panie burmistrzu. Wielkie, wielkie brawa!
Brawa!
Numer.
I numer 90 Miss Prezentacji. Przyszykowuje się Miss Tuningu 67.
Zapraszamy na scenę numer 90.
I zapraszamy już Miss Tuningu 67 numer. Przyszykowuje się Miss Gracji numer 91.
Zapraszamy na scenę Miss Tuningu.
Numer 67.
Numer 67.
Proszę tutaj, proszę. Ja już Państwu zdradzę, kto to. Nie wiem, czy Państwo wiecie. To jest mistrz Polski w nagłośnieniu.
Brawo, brawo.
Zapraszamy Miss Gracji 91 numer.
Numer 91, Miss Gracji.
I szykuje się Miss Kreatywności numer 88.
Proszę Państwa, jeszcze takiej gracji nie było. No naprawdę, ja wcale się komisji nie dziwię.
Proszę przygotowywać aparaty, lampy włączać. Jest Miss Gracji!
No naprawdę, Anno Domini 2024, wielkie, wielkie brawa.
Zapraszamy na scenę Miss Kreatywności numer 88. Przygotowuje się Miss Kreatywności numer 30.
Brawo, brawo dla Miss Kreatywności.
Brawo! Brawo. Tak, tak. 88, tak? Zapraszamy Miss Kreatywności numer 30. Przygotowuje się numer 83.
Druga Miss Kreatywności numer 30. Podąża tutaj do nas. Przygotowuje się numer...
83.
Tu Państwo.
Zapraszamy motocykl publiczności numer 26.
Przygotowuje się motocykl parady 79.
Zapraszamy. Brawo, brawo!
Widziałeś, że to nasz? Tak. A gdzie to było?
Motocykl.
Motocykl publiczności numer 26. Przygotowuje się motocykl parady numer 79. Motocykl parady. Przygotowuje się numer motocykl parady 57. 57.
Mamy numer 57. Czy jest już wśród nas na scenie?
Idzie, idzie.
Przygotowuje się numer?
Numer 1.
Numer 1 się przygotowuje.
Tylko jeden taki jest.
A zapraszamy teraz na scenę.
Michała numer 1. 57.
57. Najpierw numerek 57. Jest z nami numerek 57?
Stajnia Borowno.
Zapraszamy. Teraz numer 1.
Najstarszy polski samochód, numer 1. Już, już. Samochód militarny numer 85. Przygotowuje się samochód Cabrio 29. Samochód militarny numer 85.
Jest z nami numer 85? Jest! Wielkie, wielkie brawa!
Brawo!
<laughs> Ale jaka, panie burmistrzu, jaka?
Zapraszamy samochód Cabrio numer 29. Przygotowuje się samochód publiczności numer 66.
Numer 29. Gratulacje.
Samochód publiczności 66. Przygotowuje się numer 89.
Numer 66. Jest z nami. Wielkie brawa.
Zapraszamy numer 89. Przygotowuje się numer 13.
Zapraszamy numer 89. Brawo dla niego, brawo.
Tak, tak. Czerwony maluch w pierwszym lakierze. Zapraszamy na scenę samochód publiczności numer 13. Przygotowuje się numer 22.
I mamy numer 13. Wielkie brawa dla niego.
Zapraszamy numer 22. Przygotowuje się samochód Motolegendy Koziegłowy 24 59.
Numer 22. Jest wśród nas numer 22?
Zapraszamy. Przygotowuje się numer 59 i 94.
Czy jest wśród nas numer 59? Czekamy cały czas na niego.
59, tak? No i mamy 22, co by nie było. Samochód publiczności numer 22. Zapraszamy na scenę Automoto Legendy Koziegłowy numer 59 i za nim 94. Nie bardzo idą.
Czy jest wśród nas numer 59?
Zapraszamy numer 59 i 94. To jedziemy dalej. Tutaj mamy znak zapytania. Motolegendy Koziegłowy 2024. Numer 8 przygotowuje się numer 12. Zapraszamy.
Nie znam się.
Numer, mamy numerek? Jaki numerek? 94.
Jest, Moto Legendy Koziegłowy 24. Numer 94. Jakby jeszcze tam gdzieś był 59 numer, to też zapraszamy. I zapraszamy numer 8 Moto Legendy Koziegłowy.
Mamy numer 8, wielkie brawa.
Moto Legendy Koziegłowy 24. Zapraszamy numer 12 Moto Legendy Koziegłowy 24.
Numer 12, proszę Państwa, tutaj zapraszamy na scenę.
Samochód kultowej parady 87. Zapraszamy na scenę. Przygotowuje się numer 64.
Jaki mamy numerek?
Moto Legendy Koziegłowy 24, numer 12. Gratulujemy. I zapraszamy samochód kultowy parady 87.
Wreszcie się udało dostać.
Przygotowuje się numer 64.
Jest forum młodzieży. To forum młodzieży.
64.
Gratulujemy.
Zapraszamy numer 87. Samochód kultowy parady.
Gratulujemy. Proszę Państwa, gdzie brawa? No brawa, naprawdę. Brawo, brawo.
Zapraszamy numer 87.
Brawo.
80.
<laughs> Brawo, brawo, gratulujemy. No.
Zaraz. Zapraszamy 87. Kultowej parady, samochód kultowej parady.
Mamy samochód kultowy parady, gratulujemy.
I samochód parady numer 9. Zapraszamy. Przyszykowuje się numer 37.
Numer 9 szykuje się 37.
Halo, halo, miało być szapką i z pałką. Zabrali uprawnienia, no szkoda. Przygotowuje się numer 2 i 65.
Samochód parady numer 9, pierwszy. Dobrze. Zabrali uprawnienia. Zapraszamy numer 37.
I mamy numer 37, zapraszamy na scenę.
Też po cywilnemu, nie wiem jak to będzie, no ale samochód parady numer 37. Przygotowuje się numer 2. 65 znaczy chyba. Numer 2 zapraszamy. Samochód parady numer 2. Już moment. O. Numer 65, tak? To ty już dostałeś. I numer 2, proszę. Dziękujemy bardzo. Na tym zakończamy listę.
Proszę Państwa, dla nich wszystkich wielkie, wielkie brawa.
Najpierw zdjęcie.
Poproszę Państwa.
Drodzy Państwo, bardzo byśmy prosili troszeczkę tam wyjść z tej kieszeni bocznej do pamiątkowego zdjęcia. Słuchajcie, są to nagrodzone samochody i motory tegorocznej edycji dziewiątej parady Motolegendy 2024 w Koziegłowach. Słuchajcie, oklaski dla tychże oto przedstawicieli tych kultowych samochodów i motocykli. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy, gratulujemy, cieszymy się bardzo, kłaniamy się nisko przed Wami. Naprawdę, drodzy Państwo, żeby mieć czas, żeby każde auto, tutaj każdy mieszkaniec mógł obejść, brakłoby kilku lub kilkunastu godzin. Niemniej jednak te 2 godziny, które tutaj Państwo spędzacie, jest obopólną radością i korzyścią. To, co z koleżanką z Miechowa żeśmy wypowiedzieli, że jest radość, jest potrzeba, ale jest satysfakcja z tego przyjazdu i z tej obecności. Bardzo serdecznie laureatom Motolegend 2024 dziękujemy.
Chwila, chwila dla fotoreporterów teraz, proszę Państwa. Zapraszamy do wspólnego zdjęcia. Wszystkie twarze teraz tutaj do aparatu. Jeszcze się musimy ścieśnić, bo obiektyw, proszę Państwa, nie jest taki szeroki. Bardzo prosimy do wspólnego zdjęcia.
To jest chwila Anno Domini 2024. Mamy to, proszę Państwa.
I słuchajcie, jeszcze raz naprawdę ogromne oklaski, podziękowania dla tych zwycięzców tejże edycji Motolegend. Bardzo dziękujemy tym najmłodszym i tym nieco starszym za to, że tą radość obopólną dla mieszkańców oraz dla publiczności, która przybyła na Dni Gminy i Miasta Koziegłowy, okazaliście. Dziękujemy serdecznie.
Wielkie, wielkie brawa!
Oczywiście. Bardzo dziękujemy, a teraz na scenę bardzo proszę, poprosilibyśmy,
Zapraszamy teraz na scenę wszystkich pozostałych uczestników Motolegend. Mamy także dla Państwa pamiątkowe statuetki.
drodzy Państwo, bardzo byśmy prosili, aby wszyscy pozostali, którzy przyjechali, którzy włożyli swoje kilometry, siły i środki w wyczyszczenie, w dopracowanie, w dopucowanie waszych pojazdów, weszli na scenę. Drodzy Państwo, bo ponieważ, jak mówię, wyniki są wynikami, ale tutaj, drodzy Państwo, radość z obcowania z każdym z samochodów, począwszy od tego najmniejszego marki Fiat 125P, z milicją, z policją, z dużym, drodzy Państwo, kamperami, różnymi, drodzy Państwo, innymi samochodzikami, po te wielkie, duże, drodzy Państwo, dostojne, majestatyczne, począwszy od 30 roku, kończywszy na latach 80. Panie Jurku, Panie Michale, bardzo Wam serdecznie dziękujemy za tą część regulaminową konkursu, a teraz zapraszamy wszystkich, drodzy Państwo, ale to bardzo proszę, słuchajcie, bez wyjątku, jesteście również zwycięzcami Motolegend 24 Koziegłowy Anno Domini, 20, 21 lipiec 2024 roku. Zapraszamy bardzo serdecznie również na tą rodzinną, zmotoryzowaną scenę gminy i miasta Koziegłowy, aby Wam serdecznie tutaj podziękować, pogratulować, a ja za chwileczkę zdejmuję marynarkę i idę w te samochody, drodzy Państwo, przynajmniej uścisnąć, jeżeli już nie kierowców, to poklepać po masce wasze samochody i osoby to. Słuchajcie, gratulujemy, słuchajcie, bardzo proszę, słuchajcie, panie sekretarzu, panowie sędziowie, bardzo proszę, statuetki w rękę i każdemu wręczamy.
Proszę się przesuwamy.
Proszę podchodzić do mnie, ja będę dawać i tutaj tym lewym wejściem wychodzić. Po kolei, bardzo proszę podchodzić i lewym wejściem wychodzić.
Ale jeszcze zdjęcie, panie Michale, a zdjęcie pamiątkowe?
Zapraszamy, zapraszamy. Zdjęcie, halo, halo, zdjęcie.
Nie, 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 proszę nie schodzić.
Proszę, ściśnijmy się tutaj ładnie wszyscy do pamiątkowego zdjęcia.
Tak.
Zapraszamy tam końcówkę, zapraszamy tutaj wszystkich.
To jak bez zdjęcia? No musi być zdjęcie.
Zapraszamy do zdjęcia najpierw do zdjęcia zapraszamy. Zapraszamy tam jeszcze tutaj do przodu, do przodu. Dzieci naprzód, całkowicie naprzód.
No jeszcze, jeszcze, żebyśmy się wszyscy zmieścili. Pamiątkowe zdjęcie. Koziegłowy 2004, Motolegendy.
Prosimy, żeby się troszeczkę ścieśnić. Jeszcze, proszę Państwa, tak, wspaniałe dzieci do przodu.
Jeszcze bardziej!
Wszyscy, proszę Państwa, wszyscy do wspólnego zdjęcia. Jeszcze musimy, tu pan fotoreporter mówi, musimy się ścieśnić, proszę Państwa. Jeszcze proszę, żeby przejść troszkę w lewą stronę.
Zapraszamy młodych ludzi do przodu, zapraszamy.
Pan Michał z werwą pyta, kto jeszcze z Państwa nie otrzymał statuetki? Pani Aniu, proszę, podajemy. Mamy nadzieję, że te statuetki znajdą u Państwa kolejne miejsce na półce, ponieważ jesteśmy ze sobą już po raz 9.
Dziękujemy, dziękujemy. Pomalutku możemy tutaj już schodzić od czoła, kto dostał.
Wielkie, wielkie brawa dla nich, kochani.
Dziękujemy wszystkim za przyjazd.